Halo, dzień dobry. We wtorek w nocy wyszedł update do Hamlet, dodający nowy content. W drugiej wiosce od teraz możemy znaleźć najbardziej bezużyteczny sklep. Za setki oinków możemy tutaj kupić schematy na na przykład Walking Cane'a albo na Umbrella. Osobiście jednak uważam, że im więcej sklepów, tym wioski są ciekawsze, a poza tym podejrzewam, że w przyszłości będziemy mogli u niego kupić przedmioty umożliwiające rozbudowę domku, ale to już są moje spekulacje. Sama wieża Majsterkowicza jednak prezentuje się dosyć ciekawie. Oprócz tego została wprowadzona nowa roślina Bramble Bloom, występująca głównie w dżungli podczas trzeciej pory roku. Ma ona dwieście punktów zdrowia, a kiedy postać ją uderzy, straci trzy H P. Kiedy ją zniszczymy, otrzymamy od dwóch do czterech winorośli oraz bulwę tej rośliny. Możemy ją wykorzystać, aby wytworzyć albo darń dżungli do naszych farm pokrzywy, albo zbudować nowy typ skrzynki, czyli zakorzeniony kufer. Mieści on dwanaście przedmiotów, a jego głównym atutem jest dzielenie zawartości ze wszystkimi innymi skrzynkami tego rodzaju. Oznacza to, że kiedy mamy dwa takie pojemniki i wsadzimy coś do pierwszego, możemy to wyjąć z drugiego. Może ten typ skrzynek być wykorzystany jak dodatkowy plecak. Należy przed dłuższą podróżą stworzyć jedną skrzynkę, ale jej nie stawiać i w momencie, w którym nasz ekwipunek wypełni się zdobyczami, należy ją zbudować, odłożyć tyle, ile się da przedmiotów, a następnie ją zniszczyć. Koszt jednej takiej operacji to jedna deska, więc nie za dużo. Oprócz tego znalazłem wzmianki o nowym dokumencie, który miałby dodawać możliwość dekonstruowania pokoi, jednak nie znalazłem go w samej grze bez używania komend, więc zapewne jest to przedmiot do przyszłych update'ów. Więc to tyle. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!